Temat niewykorzystania rządowej dotacji z programu Polski Ład na budowę sali gimnastycznej oraz boisk przy szkole podstawowej nr 3 w mijającym roku odbił się bardzo szerokim echem nie tylko w Puławach. Okazuje się, że pojawiła się kolejna szansa na to, aby uczniowie Trójki, ale także innych puławskich szkół mogli korzystać z nowej infrastruktury sportowej. Jak poinformowano podczas ostatniej nadzwyczajnej sesji Rady Miasta, dzięki najnowszym zmianom w programie Polski Ład pojawiła się możliwość korygowania składanych wcześniej do programu wniosków. Z tej możliwości zamierza skorzystać Puławski Urząd Miasta. Nowy wniosek puławskich urzędników o dotację z Polskiego Ładu ma dotyczyć wymiany nawierzchni na boisku bocznym MOSiR oraz przy Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 1, modernizacji boisk przy Szkole Podstawowej nr 10 oraz Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2, a także planowanej wcześniej budowy zewnętrznej infrastruktury sportowej, a więc boisk uniwersalnych przy Szkole Podstawowej nr 3. Wniosek nie będzie dotyczyć sali gimnastycznej przy Trójce, która miała powstać zgodnie z wcześniejszym projektem. Możliwe, że nowy projekt obejmie również wymianę ogrodzeń oraz zagospodarowanie terenu przy trzech miejskich przedszkolach, 10, 13 oraz 15. Jak poinformował Robert Domański, szacunkowa całkowita wartość tych inwestycji to blisko 13 212 000 złotych, z czego wkład własny miasta miałby wynieść około 1 232 000. Wszystko to przy założeniu, że Puławy rządowe pieniądze otrzymają. Jeśli z rządu nadejdzie pozytywna odpowiedź, miasto otrzyma promesę wstępną i będzie miało 9 miesięcy na przeprowadzenie przetargu.